Alicja Lenczewska. Myśli na każdy dzień. 3 maja. Przyjrzyj się Maryi. Wiele widziała i doświadczała. I wiele milczała wobec ludzi. A wszystko składała przede mną. Ty czyń podobnie. Bo dla tych, którzy pragną podtrzymać swoją rację, twoje argumenty są niczym. A wręcz przeciwnie, pobudzą ich do ostrzejszych wystąpień i agresji. Może bardziej okazuje się miłość i oddanie, gdy jest się z kimś w jego cierpieniu niż w jego radości. W jego klęsce niż w jego zwycięstwie. Widzisz? Do zwycięzcy wielu się garnie. Do przegrywającego tylko ten, kto prawdziwie kocha.